Witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie na uroczystym podsumowaniu kolejnej edycji konkursu plastycznego o zasięgu powiatowym Kartka z Aniołkiem. Z roku na rok poziom prac znacznie wzrasta. Konkurs cieszy się bardzo dużym powodzeniem. W bieżącym roku wpłynęło ponad czterysta prac. Nie jest to rekord, bo było więcej y, kilka lat temu. Ale w tym roku mamy rekord, bo nagrodziliśmy aż sześćdziesiąt siedem kartek, sześćdziesiąt siedem prac. Jury w składzie pani Bożena Gajda, instruktor plastyk Miejskiego Ośrodka Kultury, przewodnicząca, pani Dorota Wieczorek, pedagog Zespołu Szkół numer osiem oraz pani Iwona Jabłońska, instruktor artystyczny Dzielnicowego Ośrodka Kultury, a także koordynatorka całego projektu związanego z realizacją konkursu Kartka z Aniołkiem. Oceniając pracę, brało pod uwagę oryginalność pomysłów, technikę wykonania, a przede wszystkim w tych kategoriach najmłodszych samodzielność. W dniu dzisiejszym podsumowaliśmy kolejną edycję konkursu plastycznego o zasięgu powiatowym Kartka z Aniołkiem. Jest to konkurs, który od wielu lat cieszy się bardzo dużą popularnością w naszej placówce. W bieżącym roku wpłynęło blisko czterysta prac na konkurs, z czego nakręci-, nagrodziliśmy sześćdziesiąt siedem kartek. Nagrody dla laureatów konkursu ufundował Dzielnicowy Ośrodek Kultury, Starostwo Powiatowe Wydział Promocji i Turystyki, Urząd Miasta Wydział Strategii i Promocji oraz Hurtownia Meteora pani Grażyny Błaszczyk. Konkurs w swoim założeniu, w swojej idei ma promować rozbudzanie wyobraźni artystycznej, plastycznej wśród dzieci i młodzieży, ale również ma takie drugie bardzo ważne przesłanie: promowanie idei wolontariatu, pomagania drugiemu człowiekowi. Po zakończeniu wystawy, która będzie trwała Do około dziesiątego stycznia wszystkie kartki trafią na finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. I tam za symboliczny datek będzie można nabyć kartkę, a tym samym przyczynić się do wsparcia Fundacji Jurka Owsiaka. Tym samym dzieci stają się darczyńcami i mogą w taki niekonwencjonalny sposób pomóc drugiej osobie. A to jest jedyna i chyba najważniejsza wartość sama w sobie. Mamy nadzieję, że konkurs Kartka z Aniołkiem przy wsparciu naszych jednostek samorządowych, ale i też prywatnych sponsorów będzie trwał do końca świata i o jeden dzień dłużej. W latach poprzednich udało nam się pozyskać ze sprzedaży kartek w granicach tysiąca złotych. W roku ubiegłym była to trochę mniejsza suma, ale też w okolicach pięciuset złotych, więc wcale nie są to małe pieniądze, a każda złotówka na wagę złota i wspiera tak ważny cel, a dzieci z automatu przyłączają się do tego. I przechodzimy do tego najmilszego momentu. Zaczynamy od kategorii, yy, zaczynamy od kategorii yy, szkoła podstawowa, klasy jeden trzy. Ja bardzo proszę do pomocy, do wręczania yy, nagród, może naszych gości dzisiejszych. Zacznę od pana Adama Iwanickiego. Trzecie miejsce Oliwier Ambroziek. Ambrozik. Ambrozik. Również trzecie miejsce dla Izabeli Rudzkiej. Zapraszam Izę. Równorzędne trzecie miejsce dla Gabrysi Smyk. Jest Gabrysia z nami? Trochę wyrośnięta ta Gabrysia, no ale... No to proszę Gabrysię wyściskać. Równorzędne trzecie miejsce Natalia Skorupa. Jest Natalka? I pani nie odbiera? To odkładamy. Również trzecie miejsce dla Mikołaja Mączyńskiego. Idzie Mikołaj. Gratulacje, Mikołajku. Proszę bardzo. Nagroda. Jeszcze jedno trzecie miejsce dla Julii Milczarek. O, Dla odmiany. Gratuluję, prosimy przekazać Julii. I również trzecie miejsce, ale już ostatnie dla Aleksandry Porczyk. Zapraszam Olę. Idzie pani. Nie, to pani nauczycielki, opiekunki też dziękujemy za przyjazd, jeśli dzieci nie mogły, że opiekunowie są. Drugie miejsce dla Julii Koszuty. Zapraszam Julię. Gratulacje, ślicznie wyglądasz, proszę bardzo. Również drugie miejsce dla Małgorzaty Małek. Zapraszam Małgosię, jeśli jest z nami. Idzie Małgosia. Równorzędne drugie miejsce dla Igi Lewandowskiej. Czy jest, jest Iga? I również drugie miejsce dla Michaliny Stoś. Jest Michalina z nami? Odkładamy prezent. Na pewno się ktoś zgłosi. I najwyższe miejsca. Pierwsze miejsce w konkursie plastycznym Kartka z Aniołkiem, kategoria szkoła podstawowa jeden trzy dla Leny Rosy. Zapraszamy Lenę. Równorzędne pierwsze miejsce dla Oliwii Dondeli. Zapraszamy Oliwię. Gratulacje. I ostatnie pierwsze miejsce w kategorii klas jeden trzy dla Celiny Małek. Zapraszamy. Gratulacje. Dyplom, a tu prezent. Ślicznie dziękuję.
Może w kategorii e, klasy cztery sześć szkoła podstawowa pomoże nam wręczać nagrody pan Krzysztof Pardej, radny powiatowy. Zapraszam. Trzecie miejsce Nikola Przybyłek. Zapraszam Nikolę. Również trzecie miejsce Iga Krawczyk. Gratulacje. I równorzędne trzecie miejsce Julia Suska. Jest Jula? Jest. Gratulujemy. Teraz tobie. Również trzecie miejsce Katarzyna Zwolska. Jest Kasia? Nie ma Kasi, ale jest pani. Dziękujemy, że pani zechciała przy... A mam... A, a, no to i mama i... Op... Ach, no to ja to tak zinterpretowałam po staremu, że tak powiem. Dzięki. Ostatnie trzecie miejsce Martyna Wronkowska. Jest Martyna. Gratulujemy, Martynka. Proszę bardzo. I przechodzimy do miejsc drugich. Zapraszam do mnie Jakuba Ośnieckiego. Jedzie tłumu. Gratulacje. Zapraszam Wiktorię Wydrzyńską, również laureatkę drugiego miejsca. Również drugie miejsce Bartosz Spała. Zapraszam Bartosza. I ostatnie równorzędne drugie miejsce dla Liliany Sarneckiej. I pierwsze miejsca w kategorii szkoła podstawowa klasy cztery sześć. Zosia Sęk. Zapraszam Zosię. Gratulacje. Kolejne równorzędne pierwsze miejsce dla Oliwii Sywitowicz. Gratulacje. Nieprzypadkowa zbieżność nazwisk. Pierwsze miejsce dla Hani Sęk.
Proszę bardzo. Dziękujemy ślicznie, dziękuję panie Krzysztofie. Może tym razem pomoże nam pani Agnieszka powręczać w końcu. Jej wydział ufundował też nagrody. Niech troszeczkę się pomorduje i pościska rączkę, to sama przyjemność, dokładnie. Jest Mariusz, okej, gratulujemy. Proszę bardzo. I również trzecie miejsce dla Kingi Bielas. Widziałam Kingę. Jest. Powiem tak, nie mogłam wyszukać sobie dodać nazwę. Gratuluję. Zuzanna Lenarczyk, również trzecie miejsce. Zapraszam. Zuzia. Ale chyba nie ma, to odłożymy. Trzecie miejsce dla Krzysztofa Kopcia. Zapraszam Krzysztofa. Gratulacje. Trzecie miejsce dla Elizy Flak. I równorzędne trzecie miejsce dla Emilii Fijałkowskiej. Zapraszam Emilię. Idzie Emilia. Gratulujemy. Drugie miejsce. Weronika Piotrowska. Zapraszam Weronikę. Odbierz. Kolejne drugie miejsce Anna Bida. Zapraszam. Nazwiska od iluś edycji nam się powtarzają, tylko dzieci się starzeją i przechodzą z etapu do etapu. Gratuluję. Drugie miejsce Zuzanna Krakowiak. I pierwsze miejsce dla Igi Wujek. Zapraszam Igę.
I ostatnie miejsce w kategorii gimnazjum, ostatnie pierwsze miejsce w kategorii gimnazjum dla Magdy Szortyki. Jest Magda. Dziękuję pani naczelnik. Pawlik, zapraszam Justynę. Gratulacje. I to było tylko jedno trzecie miejsce. I tylko jedno drugie miejsce jest dla Michaliny Jaborskiej. Zapraszam. A tu koleżanka bierze. I pierwsze miejsce dla Agnieszki Gogul. Zapraszam. Dziękuję pani.
Przywitała Państwa grupa teatralna Horrorek w etiudzie Po dobrej stronie. Po dobrej stronie, bo już tutaj te piórka nawiązują nam do tematyki dzisiejszego spotkania.
Mikołaj! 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 A to tylko Franek.
Za siedmioma, za siedmioma.
Rety, aż tak daleko!
Daleko! Mieszkał, mieszkał książę.
E tam książę!
No to może księżniczka.
E tam księżniczka!
No to krasnoludki.
My jesteśmy krasnoludki, hopsasa, hopsasa. E tam krasnoludki!
No to może, no to może smok.
Smok, smok, smok! Dobra, smok!
Jestem smok! Straszliwy smok! Smok ze smoczej jamy, który młode damy je na kilogramy.
O, jaka dobra ta nasza Hania! Będzie smokowi robić śniadania. Dobry z niej kucharz. Pewnie da radę zrobić dla smoka pyszne obiady. Znam kunszt jej dobrze, więc bądźmy szczerzy. Zazdrościć można smokowi wieczerzy.
Smok zmienia życie. Kto chce, niech wierzy. Jemu na zdrowiu bardzo zależy. Będzie jadł zdrowo i witaminy. Przestanie straszyć, naprawi złe czyny. Przyjmij, Hanno, serce mojemu.
Już biegnę, drogi mój kawalerze.
Będziemy odżywiać się racjonalnie. Jeść cztery posiłki przynajmniej. Pierwsze i drugie śniadanie, oba śniadania, a na obiadek zawsze dwa dania. Lekka kolacja, czy tego chcesz? O tak najdroższa, co zechcesz rób. Zgadza się? Zgadzam, więc dzisiaj